Cześć, witam i zapraszam Was na kolejny błyskawiczny przegląd wydarzeń na kanale Polityka Zagraniczna. Wybaczcie, że tego typu materiał nie powstał w zeszłym tygodniu. A co w tym filmie? Między innymi o planowanej wizycie Andrzeja Dudy w Białym Domu już w przyszłym tygodniu oraz o starciach na granicy chińsko-indyjskiej. Zapraszam. Kiedy we wtorkowym materiale mówiłem Wam o tym, że w obliczu karuzeli niekorzystnych informacji dla sytuacji bezpieczeństwa w naszym regionie możemy spodziewać się w najbliższym czasie jakiegoś gestu ze strony Amerykanów, nie spodziewałem się czegoś tak daleko idącego. Na 4 dni przed wyborami prezydenckimi w Polsce Andrzej Duda jako pierwsza osoba po pandemii będzie gościem Donalda Trumpa w Waszyngtonie. Wycofanie części wojsk z Niemiec i zapowiedzi prezydenta Trumpa o końcu ery globalnego policjanta, jakim w ostatnich dekadach były Stany Zjednoczone, mogły i z pewnością wzbudzały w Warszawie niepokój. Zaproszenie do Białego Domu w tak kluczowym momencie będzie okazją do okazania Polsce wsparcia. Polsce i nie oszukujmy się również urzędującemu prezydentowi. Dwie główne siły polityczne w Polsce inaczej rozkładają akcenty w polityce zagranicznej. Podczas gdy Prawo i Sprawiedliwość pokłada wszelką nadzieję w Amerykanach, nastroje w obozie przeciwnym są bardziej proeuropejskie. Nie bądźmy naiwni. Zaproszenie do Białego Domu prezydenta Polski w ramach pierwszej zagranicznej wizyty po epidemii na kilka dni przed wyborami nie jest przypadkiem. Będzie to okazja do omówienia przede wszystkim sytuacji bezpieczeństwa w regionie w związku z wycofaniem wojsk amerykańskich z Niemiec. W tym tygodniu pojawiło się mnóstwo informacji na temat większej obecności Amerykanów w Polsce. Reuters pisał na przykład, że projekt Fort Trump jest zagrożony, co dementowała ambasador USA w Polsce. Podobnie było z informacjami opublikowanymi przez Dziennik Gazetę Prawną, według których rozmowy miały utkwić w martwym punkcie przez słowa prezydenta o środowisku LGBT, gdyż główny negocjator ze strony amerykańskiej, Richard Grenell, jest gejem. Swoją drogą wypowiedzi prezydenta na ten temat odbiły się w światowych mediach szerokim echem. Jednak informacje Dziennika Gazety Prawnej również były dementowane przez ambasador Mosbacher, choć nie brakowało takich osób, które uznały jej dementi za niejednoznaczne. W każdym razie wygląda na to, że wszelkie spekulacje zostaną wyjaśnione w przyszłą środę, gdy dojdzie do spotkania prezydentów USA i Polski. Oprócz bezpieczeństwa na agendzie spotkania ma znaleźć się również energetyka, czyli być może nowe informacje o gazie czy energii jądrowej oraz wsparcie USA dla Trójmorza. Koniecznie trzeba odnotować to, że w kontekście tego, co mówiłem przed chwilką, w tym tygodniu doszło do spotkania między polskim i niemieckim ministrem spraw zagranicznych. Heiko Maas rozmawiał w Warszawie z Jackiem Czaputowiczem m.in. na temat sytuacji bezpieczeństwa, na temat funduszów unijnych, funduszu odbudowy gospodarki unijnej oraz oczywiście nie zabrakło, jak zawsze w przypadku Niemiec i Polski, tematów historycznych. Nie trudno zgadnąć, że prawdopodobnie najpilniejszym tematem rozmowy była amerykańska decyzja o wycofaniu części wojsk z Niemiec. Polski minister potwierdził słowa premiera Morawieckiego, który kilka dni temu stwierdził, że Polska chce większej liczby amerykańskich żołnierzy, ale nie kosztem Niemiec. W całym tym zamieszaniu chyba najbardziej niepokojące są te słowa niemieckiego ministra.
Przyjęliśmy to do wiadomości. Nie mamy bardziej szczegółowych informacji, kiedy, jak, co zostanie wdrożone ani ze strony Departamentu Stanu, ani ze strony Pentagonu. Nie uzyskaliśmy informacji, dlatego czekamy, co strona amerykańska zamierza. Przyjmujemy to do wiadomości. Innymi słowy, komunikacja na linii USA-Niemcy wydaje się być w naprawdę koszmarnym stanie. Biorąc pod uwagę to, że polski prezydent spotka się z amerykańskim za parę dni, niewykluczone, że Heiko Maas przyjechał do Warszawy wybadać, co tak naprawdę ma się właściwie stać. Ale to tylko moje spekulacje. Rozmawiano też oczywiście o Unii Europejskiej. Chcemy silnej Unii Europejskiej z ambitnym budżetem, która odgrywa ważną rolę w polityce zagranicznej oraz wyraziłem ze swojej strony wsparcie Polski dla realizacji celów i priorytetów niemieckich w Unii Europejskiej w czasie prezydencji Niemiec w Unii. Takie deklaracje ministra Czaputowicza mogą wskazywać na to, że polski rząd przychylnie patrzy na projekt budżetu i będzie chciał go bronić. Podobnych słów nie brakowało z drugiej strony. W utorowaniu drogi do kompromisu w Unii decydującą rolę będą miały Niemcy i Polska, stwierdził Heiko Maas. Jak zawsze nie brakowało tematów historycznych. Niemcy zobowiązali się po raz kolejny do wsparcia finansowego Muzeum Niemieckiego Obozu Zagłady Auschwitz-Birkenau. Znowu odżyła również dyskusja na temat reparacji, tym razem wywołana przez stronę niemiecką. Dzień przed wizytą Heiko Maasa w Polsce, szef niemiecko-polskiego zespołu w Bundestagu i członek Partii Zielonych opublikował tekst, w którym czytamy, że choć prawnie kwestia reparacji jest zamknięta, to w sferze moralnej Niemcy mają bardzo wiele do zrobienia i powinni wyjść z jaką inicjatywą. Starcia na spornym terenie na granicy indyjsko-chińskiej. Zginęło 20 indyjskich żołnierzy, a straty po stronie chińskiej nie są znane. Do zdarzenia doszło w Dolinie Galwan, himalajskiej Dolinie Galwan. Walki toczyły się na wysokości ponad 4000 metrów, w zimnej, surowej i niezdatnej do życia okolicy. O co więc chodzi? Otóż część himalajskiej granicy między dwoma nuklearnymi potęgami nie jest akceptowana przez je obie. Zdaniem Chińczyków to oni sprawują kontrolę nad regionem, a wojska indyjskie przekroczyły linię demarkacyjną. Zdaniem Indii to chińskie wojska zaczęły starcia, a Pekin nie akceptuje faktu, że od 1956 roku teren należy do Indii. Głębszym tłem konfliktu jest infrastruktura. Według CNN Chiny zainwestowały aż 60 miliardów dolarów w drogi łączące Chiny z Pakistanem. To połączenie absolutnie kluczowe dla inicjatywy Nowego Jedwabnego Szlaku. Z kolei Indie zbudowały w regionie swoją drogę, która ma zapewniać wsparcie infrastrukturalne dla wojsk. Pekin miał takie działania odebrać jako zagrożenie dla swoich interesów. Ofiara złożona przez naszych żołnierzy nie pójdzie na marne, powiedział premier Indii Narendra Modi. Nienaruszalność i suwerenność Indii jest dla nas najwyższą wartością i nikt nie może nas powstrzymać przed obroną. Nikt nie powinien mieć co do tego wątpliwości. Indie chcą pokoju, ale kiedy zostaną sprowokowane, udzielą stosownej odpowiedzi. Rozpoczęto już rozmowy mające załagodzić ten tlący się konflikt, zanim wymknie się spod kontroli.
Wybory prezydenckie na Białorusi w sierpniu, ale prezydent Aleksander Łukaszenka już teraz pokazuje swoim konkurentom, że nie ma zamiaru obchodzić się z nimi lekko. Po tym jak uniemożliwiono start popularnemu blogerowi Siarhiejowi Cichanouskiemu, w jego miejsce kandyduje jego żona, dziś dotarła do nas informacja o tym, że aresztowano głównego konkurenta Łukaszenki, Wiktara Babarykę. Oficjalnym powodem zatrzymania jest śledztwo w sprawie nieprawidłowości w banku, którym kiedyś kierował Babaryka. Trwają też przeszukania w jego domu i coś mi mówi, że służby znajdą tam to, czego szukają, nawet jeśli przed przeszukaniem tego czegoś tam nie było. W obliczu wyjątkowej aktywizacji politycznej Białorusinów, którzy w niespotykanych liczbach demonstrowali poparcie dla innych kandydatów przy okazji zbierania podpisów, Łukaszenka jasno daje do zrozumienia, że nigdzie się nie wybiera. Warto dodać, że bank, którym kierował Babaryka, to Biełgazprombank, czyli bank należący do Rosjan. Mimo otrzymanych gróźb z wyścigu póki co nie wycofuje się żona popularnego blogera Swietłana Cichanouska, kandydująca w imieniu męża. Tymczasem na Białoruś dotarła już pierwsza dostawa amerykańskiej ropy naftowej, a polski PERN poinformował, że rozmowy z odbiorcami ropy naftowej po białoruskiej stronie są na ukończeniu. Gwałtowne pogorszenie się sytuacji związanej z bezpieczeństwem na Półwyspie Koreańskim. Korea Północna wysadziła budynek łącznikowy, taki budynek, w którym spotykano się i rozmawiano. Przedstawiciele dwóch koreańskich państw mogli tam na przykład negocjować różnego typu umowy. Po tym wysadzeniu Koreańczycy z Północy deklarują, że zamierzają wysłać wojska do strefy zdemilitaryzowanej, co oczywiście bardzo mocno krytykuje Korea Południowa. No mucha mi tu lata, no mucha mi tu lata. Jak to w przypadku Korei nie do końca wiadomo, o co w ogóle Północy dokładnie chodzi. Doszło do nagłego zaostrzenia retoryki, nazywania Korei Południowej służalczym psem Ameryki i oskarżania o łamanie zawartych porozumień. Korea Północna zdaje się być więc zirytowana brakiem postępów w sprawie nałożonych na nią sankcji gospodarczych. Wysadzanie budynków i groźby rozmieszczenia wojsk w tej sprawie jednak z pewnością nie pomogą. Sytuacja jest naprawdę niebezpieczna, bo nikt nie zna motywów działań Korei Północnej. Nigdy nie można być pewnym, czy to kolejna prowokacja, czy wstęp do czegoś o wiele groźniejszego, bo choć raczej to pierwsze, to choćby najmniejsze ryzyko tego drugiego już musi budzić wielki niepokój. Potwierdza się jedno. Coraz mocniejszą pozycję w państwie ma siostra Kim Jong-una, Kim Yo-jong. To ona właśnie mówiła o służalczości południa wobec USA. I tak wielkie historyczne spotkania przywódców Korei Północnej i Południowej, rozmowy z prezydentem Stanów Zjednoczonych, wszystkie te wiekopomne momenty mogą okazać się niewiele znaczącym elementem całej tragicznej historii Półwyspu Koreańskiego po II wojnie światowej. 11 czerwca odbył się pierwszy od wybuchu epidemii szczyt Grupy Wyszehradzkiej. Mówiono głównie o Unii Europejskiej, o budżecie oraz o Funduszu Odbudowy Gospodarki Unijnej. I choć udało zawrzeć się kompromis i porozumienie, Grupa Wyszehradzka nie jest tutaj tak jednoznacznie zjednoczona, jak może się wydawać.
Polskie władze propozycję unijnego budżetu przyjęły z otwartymi ramionami, tymczasem na przykład Viktor Orban wielokrotnie mówił już o tym, że jest on zły, nazywał go nawet absurdalnym, gdyż daje państwom biednym mniej niż tym bogatszym. Mimo wszystko na szczycie udało się zawrzeć porozumienie i wypracować wspólne stanowisko, które w wielkim skrócie brzmi tak. Potrzebujemy dużego budżetu, biedni nie mogą płacić bogatym, istniejące fundusze, takie jak Fundusz Spójności, nie mogą ucierpieć i chcemy większej elastyczności w wydawaniu środków. I to jest chyba klucz. Państwa Grupy Wyszehradzkiej chcą, by pieniędzmi z Funduszu Odbudowy mogły dysponować państwa, tak by wydawać je na to, czego potrzebują konkretne gospodarki konkretnych państw. Można się jednak spodziewać, że o tym, w jakich obszarach będą inwestowane pieniądze, będzie chciała decydować Unia Europejska, na przykład Komisja Europejska. Choć udało się zawrzeć porozumienie i wszyscy przywódcy podkreślali, jacy nie jesteśmy zjednoczeni i że nasz wspólny głos ma wielkie znaczenie, pamiętajmy, że prawdziwy test dla jedności Grupy Wyszehradzkiej przyjdzie nie przed, a w trakcie sesji negocjacyjnych dotyczących unijnego budżetu i Funduszu Odbudowy. I to już wszystkie moim zdaniem najważniejsze informacje. Tradycyjnie proszę Was o to, żebyście dali mi znać, jeśli zapomniałem o czymś naprawdę istotnym. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.